Cześć, z tej strony Max z kanału Maxiu dziewięćdziesiąt siedem kropka p l. Witam was w moim e, e, pierwszym gameplayu z komentarzem. Dziś pokażę wam nową, ciekawą grę Minecraft. Mam grę po polsku, bo po angielsku to trzeba wszystko tłumaczyć i nie zawsze mm, i nie zawsze się rozumie, nie? Jak widać, jest tu taki świat jakby z klocków. Tak się chodzi, można bić w drzewa, w drzewa i wtedy ten, no, wtedy wypada z nich takie.
Siemanko, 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 ziomeczki, ryjeczki, japeczki, mordeczki, mordinie! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będziemy grać sobie w Horizon Zero Dawn. To jest totalnie moja ulubiona seria gier. Naprawdę, to jest jedna z moich ulubionych serii, jestem mega, mega, mega podjarany. W poprzednią część grałem chyba ze sto pięćdziesiąt godzin albo i lepiej, także będzie naprawdę grubo, zapraszam, nie pożałujecie. Ale najpierw, zanim przejdziemy do odcinka, z-, przypominam wam o subskrybowaniu, lajkowaniu, udostępnianiu i komentowaniu filmów na moim kanale. Pamiętajcie również o dzwoneczku, bo dzwoneczek jest bardzo ważny, ziomeczki. Dzwoneczek jest po to, aby moje treści mogły do was trafić, żebyście zawsze byli powiadamiani o tym, że mam dla was kolejny wspaniały materiał. Pamiętajcie też, żeby śledzić mnie na innych moich social mediach, na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Asku, na Gadu Gadu, na Fotce, na Gronie, na Majs... Wyjeżdżam. Niestety muszę wyjechać do Castoramy kupić taboret. Ale nie martwcie się, ponieważ przygotowałem dla was trzydzieści osiem filmików, żebyście mieli co robić podczas mojej nieobecności. I teraz, jeżeli pod tym filmem będzie trzydzieści tysięcy łapek w górę, będę je publikował co dwadzieścia minut. Także ziomeczki, spinamy się, jest szansa, jest szansa to wygrać, damy radę. Łapeczki w górę, dla was to jest nic. What the fuck? Co to było? A to było pokurwione. <laughs> Się całe podnieciłem. <laughs> Jak pedofil na porodówce. <laughs> Wow, no to było dobre. I tak, ziomeczki, mordeczki, japeczki, japinie, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Zap- chciałem jeszcze was poinformować o bardzo ważnej informacji. Otóż umieściłem to w opisie, w pozostałych trzydziestu trzech filmikach z serii również ta Informacja się znajdzie. Chciałem was zaprosić bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na oficjalne forum społecznościowe zorientowane wokół oczywiście Bayonetty. Adres to w w w kropka bayonetta myślnik sega kropka noscam kropka p l. Zapraszam serdecznie, polecam z całego serca. I to tyle. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Słuchajcie, miała miejsce taka przykra sprawa. To nie ma co ukrywać, no, no dałem dupy, no po prostu dałem dupy. Pod ostatnim filmem zareklamowałem pewną skamerską stronę. No zrobiłem to kompletnie nieświadomie, w dobrej wierze, naprawdę. Nie, nie wziąłem za to żadnych pieniędzy, kompletnie żadnych pieniędzy. I słuchajcie, no zrobiłem to zupełnie nieświadomie, podesłali mi linka, no to zareklamowałem. Na, nawet nie wiem, co tam było na tej stronie, nawet nie klikałem, nie wchodziłem, więc no naprawdę zrobiłem to za darmo, w dobrej wierze. Ja, ja naprawdę ciężko haruję. Robię to, wszystko to, co robię, cały ten kanał, wszystko, wszystkie te filmy, całe te treści, ja to robię dla was, naprawdę po to, żeby dostarczyć wam do domów rozrywkę, żebyście, żebyście mieli kawałek mnie u siebie. Naprawdę, ziomeczki, mordeczki, ryjeczki, ja cały czas myślę, myślę tylko o was. Myślę tylko o was, ja nie myślę tutaj o pieniądzach, o, o tych łapkach, o subskrypcjach, to jest wszystko nieważne. Ważni jesteście wy, jako moi odbiorcy, dlatego bardzo przepraszam was jeszcze raz i obiecuję, że nigdy, ale to przenigdy już więcej taka sytuacja się nie powtórzy. Więc jeżeli mi wierzycie, dajcie łapkę w górę pod tym filmem, a jeśli nie wierzycie, to... Yy, to... Łapeczki, japinie. Witam was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale. Będziemy grać w grę typu horror. Jest już noc, dawno po dobranocce, w domu wszyscy śpią, także wiecie, jest klimat i może być naprawdę dobrze. Zapewniam was, że będzie dobrze, bo boję się już teraz. Zaczynajmy! Jezu, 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 ale mnie cię... O kurwa, co to było? Boże święty Jezusie Nazareński, co ja zrobiłem zaczynając tę serię? O matko! Wszedł już sobie? Ja nie chcę w to grać! Ziomeczki, mordeczki, japeczki, japinie, stuknęło nam dwa miliony subskrypcji! Jestem mega podjarany, naprawdę ciężko na to pracowałem, ale to jest głównie wasza zasługa. Naprawdę, jesteście potęgą, jesteście najlepsi, jesteście najlepszymi widzami, jakich mógł sobie wymarzyć youtuber. Naprawdę, to jest fantastyczne uczucie, nie, nie jestem w stanie opisać tego, jak mega podjarany jestem. Dlatego nie możemy się zatrzymywać, ziomeczki, mordeczki, japeczki, japinie. Lecimy dalej, lecimy cały czas do przodu, staramy się, powiedzcie mamie, tacie, udostępniajcie ten kanał, zakładajcie fake konta, pierdoli mnie to, potrzebuję więcej subów, kur... Halo? Halo, tata? Słuchaj, mam dwa miliony subów na YouTubie! Ha... Halo? Tat... Tato? Tata?
Nie mam już syna.
Nie no, nie wiem, ile ta seria będzie miała odcinków, może jeden, może dwieście, no cholera wie. Wiecie, chciałem zagrać coś takiego tak, tak dla siebie, tak dla przyjemności. Dawno czegoś takiego nie robiłem, bo teraz tylko liczą się te suby i lajki i tak dalej. To jest zupełnie inny gaming, to, to ciągłe przypominanie wam o subskrypcjach, a nie ma tej takiej totalnej przyjemności z grania, bo muszę cały czas nawijać. Tytuł filmu, miniaturka, wszystko musi mówić: hej, wbijajcie, dawajcie suby, dawajcie łapki i, i kurwa w ogóle wszystko, nie? Nie wiem, czy, czy rozumiecie temat. Ja chciałbym sobie pograć tak dla siebie. Kiedyś tak się grało, kiedyś to, to granie stanowiło autentyczną przyjemność. Nie trzeba było, wiecie, starać się tylko po to, żeby dostawać te lajki. Nie trzeba było starać się o atencję. Teraz, teraz jest zupełnie inaczej, teraz jest gorzej. No bo liczy się ta czysta przyjemność z grania, a nie to ciągłe przypominanie o tym, żebyście lajkowali i subowali. Dlatego w tej serii nie będę wam o tym przypominał. Sami powinniście pamiętać o tym, że lajkować i subować. W końcu jesteście moimi widzami, jesteście mi to winni. Także rozumiecie prawdopodobnie mój problem, bo kurwa, już pół godziny gadam o subach i lajkach. Słuchajcie, pisałem na wszystkich moich social mediach, ale powiem to też tutaj, bo kwestia jest dosyć istotna. Otóż jak wiecie, miało być e, granie z ekipą na YouTubie, e, miał być krosik z Klimkiem i Patisonem, no niestety nie będzie, no, no nie będzie, no bo w, w sumie, no fajnie się grało, już e, wrzucałem filmik, e, byłem w trakcie wrzucania filmiku na YouTube'a, no ale wtedy, no, <laughs> no, no wtedy to zobaczyłem, nie? Że oni mają kurwa jebane trzysta tysięcy subskrypcji, no, no, no sorry, ale no, no szanujmy się, no, no kurwa, no przecież... Ja, ja wszystko rozumiem, bo ziomeczki, mordeczki, japeczki, wszystko dla was, no wszystko po prostu robię dla was, no ale kurwa, no szanujmy się, no trzeba trzymać jakiś fason. Nie wiem, nagrywanie na YouTubie powinno być zabronione do jakiegoś tam pół miliona subskrypcji, czy kurwa coś, no. Znaczy, wiecie, no, zasadniczo ja z tymi pedałami już, już nie rozmawiam, oni są dla mnie, kurwa, gównem i są pod ludźmi po prostu i, i wiecie, co z nimi zrobić, no, po prostu tam, nie wiem, wpadajcie do nich, kurwa, rzućcie im cegłówką w okno czy coś, no chuj mnie to obchodzi, no to, to, to z tymi frajerami, wiecie jak się tańczy z frajerami, nie? No. Także tego. A jeśli ten filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, suba, udostępnijcie i komentujcie. Rzucam. Trzy filmiki dzisiaj. No. No i do kurwie reflinków jeszcze. Wiesz dlaczego? Bo lubię pieniądze. Siemano, ja jestem Maxiorex, tak, ten zły i podły youtuber, który nie wysłał swoich widzów na żadną krucjatę i nie ma nic, podkreślam, absolutnie nic wspólnego z tym, że Klimek i Patison zostali wczoraj zasztyletowani i spaleni żywcem. Znacie tylko jedną wersję tej historii i to od jednej osoby. Jeżeli chcecie poznać prawdę, jak to było naprawdę, chcecie poznać moją wersję wydarzeń, Obejrzyjcie do końca, nie pożałujecie. Pozdro. Siema, siema, siemanko, dzisiaj tylko taka szybka informacja. Dzisiaj o dziewiętnastej odbędzie się stream, będą naprawdę ostre dymy. Będę podpalał swojego kota, będę raził go paralizatorem, a potem wrzucał go do wody z wrzuconym tam już radiem podłączonym do prądu, także nie możecie tego przegapić. Pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek, aby dostawać przypomnienia. Elo, pozdro, widzimy się o dziewiętnastej. Jak nie wypadnie mi dzisiaj jakaś fajna kosa, to przysięgam, potopię swoje dzieci na tym streamie. Maxiorek, skończyłeś się. Nie, nie ja się skończyłem, tylko YouTube się skończył, polski, wspaniały. I to kurwa przez was, jebane pedały. Tak, przez was. Kurwy. Oglądacie jakąś kurwa patologię, jak gościu sobie na streamie remontuje mieszkanie. To już kurwa jest po YouTubie. Już prawdziwy YouTube się dawno skończył. No jak można oglądać, jak gościu siedzi i puszcza na streamie, jak mu farba schnie? No kurwa, szanujmy się, nie? Nie wiem, macie jakieś niedojebanie mózgowe oglądać takie gówna, zamiast taki wartościowy content jak to, co ja robię, to po co ja się mam starać, po co ja to mam nagrywać w ogóle? Nie, nie, nie boli mnie dupa, że patusy koszą siano. Jebie mnie to, do, dosłownie, jebie mnie to, że taki gość pod deale zmienia się o trzysta, sto, sto osiemdziesiąt procent. Kurwa stopni, sorry. Nie, no naprawdę, po prostu boli mnie to, że młodzi ludzie to oglądają, nie? Elo, elo, siemandero. Z tej strony Maxi, będziemy, zagramy, będziemy zagrywać w kolejny odcinek. W kolejny odcinek. Co ja robię? Nie, nie tego chciałem. Kurwa. Zacząłem nagrywać filmiki, bo wydawało mi się to takie łatwe, takie fajne. Kiedyś, kiedyś gry naprawdę były moją pasją, a teraz... Kiedyś sam chciałem robić gry, robić jakieś takie... A teraz kurwa siedzę i nagrywam jakieś kurwa gówno, jakieś flaszówki. Wszystko, co jest popularne. Przecież kurwa to, to zupełnie nie o to chodziło. Już nawet, już nawet nie lubię grać w gry, ja nawet w nie nie gram, tylko kurwa ściągam filmy z YouTube'a i na nie reaguję. Tylko tego ode mnie oczekujecie, reakcji, tego radosnego uśmiechu cały czas. To przecież kurwa nawet nie jest podłączone. Nie. Ja już nie mogę tak dłużej. Pierdolę to.
To jest koniec. A jeśli pod tym filmem będzie sto tysięcy łapek w górę, to strzelę sobie w